Przyjrzyjcie się dobrze, dokładnie temu miejscu, jak ono wygląda. Zaraz wam powiem dlaczego. No, właściwie to nie muszę trzymać tego w tajemnicy. Po prawej stronie ta górka, co tutaj jest, to nie jest naturalna górka, to jest wał obronny mojego miasta. No ale można powiedzieć teraz, że jest to górka, ale tak jak mówiłem, nienaturalna. To jest wał obronny. Tutaj jest takie miejsce, w którym będzie się rozgrywała jedna ze scen mojej nowej powieści. Powieści, która nie ma jeszcze tytułu. Ja ją nazywam roboczo powieścią grozy. Powieścią grozy. Mam do Was pytanie, ponieważ ja nie jestem przyrodnikiem. Co to za drzewo jest? Bo gdybym chciał w powieści podać nazwę tego drzewa, to dobrze by było, żeby ono było, ta nazwa, żeby była poprawna. Przyrodnicy będą wiedzieć, co to za drzewo. Poznają to po korze, po liściach. Ja natomiast na drzewach się nie znam. Tu kiedyś była taka gałąź. Tu stąd wychodziła. I tutaj leciała tak na dół. Można się było o nią oprzeć, ale to już widzę, po prostu pękło. Już tego nie ma. A ja myślałem, że to jest. No takie coś. Takie coś. Popatrzcie dobrze, przypatrzcie się dobrze. Tu jest rzeczka. O, tak to wygląda. Ale stare drzewo, pochylone. Piękne, nie? No to akurat pod słońce je robię, no trudno. Trzeba będzie to tak może zrobić. O, taka staroć. Ono się pochyliło, bo się rzeka je wciągnęła, że tak powiem, do siebie, ale się nie poddało. Urosło, wykrzywiło się i do góry urosło. Mocne drzewo. Podpowiedzcie mi, co to za drzewo jest? Jak ono się nazywa? No i przypatrzcie się tutaj tej przestrzeni.
Tej miejscówce. No tu na niej rozegramy pewną scenę z mojej książki. Nawet chyba podejdziemy w tej książce pod ten nasyp, pod ten wał. To ja też tu podejdę. O kurde, nie tak łatwo, bo jest ślisko. Dobra. Ktoś tu wydłubał takie schodki w ziemi. To można podejść. No i tu są ogródki. No i tu są ogródki działkowe. No, w fosie, bo to też fosa. To była jedna fosa, to była druga fosa zasilana tą rzeczką. Czarną strugą. No i tak wygląda to moje miejsce. Miejsce akcji jednej sceny, która się rozgrywa na kartach mojej nowej powieści. Powieści bez tytułu. Na razie bez tytułu, którą roboczo nazywam powieścią grozy. Będę wam zdawał takie meldunki z pisania tej powieści, z dalszych prac nad tą powieścią, ale jednocześnie <coughs> przepraszam, <coughs> namawiam do zajrzenia do księgarenki Marfish. Tam <clears throat> w księgarence do kupienia są 3 tomy mojej powieści, które już są ukończone. Powieści fantasy Król Myśli, która zbiera coraz lepsze opinie, coraz lepsze oceny i która sprzedaje się całkiem nie najgorzej, co mnie bardzo, ale to naprawdę bardzo cieszy. Przede mną jeszcze wyprawa w zupełnie inne miejsce. Miejsce, do którego muszę dopłynąć pontonem. I też muszę je zobaczyć, żeby je opisać dobrze w książce. Według tego, jak ono wygląda. Oj. Dobra. Król Myśli był pisany w uniwersum, w świecie zupełnie przeze mnie wymyślonym. Tak jak mówiłem chyba w jednym z filmów ostatnio, jak potrzebowałem do jakiejś sceny, żeby rosło jakieś drzewo, tak? Czy krzaczek, to sobie je wymyślałem. No ale teraz ta powieść, którą piszę, Rozgrywa się w miejscach, które istnieją w rzeczywistości. Wobec tego muszę je poznać, muszę zobaczyć, jak one wyglądają, żeby nie wprowadzać tutaj czytelników w błąd. Chociaż być może będzie też tak, że dla potrzeb tej powieści, która rozgrywa się w świecie rzeczywistym, częściowo w moim mieście, dla potrzeb tej powieści być może wymyślę jakąś inną miejscowość, zupełnie nierealną, nieistniejącą, w której ulokuję swoich bohaterów. Tak też można. Tak też można. Ale póki co skończona jest trylogia Król Myśli. Zachęcam Was do zapoznania się z nią. Ci, którzy ją przeczytali, nie żałują. A ci, którzy czekają na powieść grozy, bo wiem, że już pomału ta grupka osób się powiększa, tych proszę o cierpliwość. Książka jest w trakcie pisania. Dojdziemy do końca. Dojdziemy do końca. Dobra, ja sobie tylko jeszcze teraz porobię tutaj kilka zdjęć i na tym będziemy tę dzisiejszą wyprawę kończyć. To tutaj będzie jedna... To jest akurat scena, którą teraz opisuję, w tej chwili. Ja myślałem, że ten konar, który tutaj jest, ta gałąź, ona faktycznie jeszcze funkcjonuje, jeszcze jest, bo tu była taka gałąź, która się opierała tutaj o ten wał, taka pochylona. I ja ją sobie opisałem, będę musiał to teraz usunąć, bo jej nie ma. No ale to nie problem. Ona nie była aż tak bardzo istotna. Jeszcze raz pytanie do znawców przyrody, co to za drzewo? I za podpowiedź, za odpowiedź bardzo gorąco dziękuję, bo ja się nie znam na drzewach. Żałuję tego ogromnie, ale się nie znam. Kurde, jakie ono jest duże. Piękne. No to dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem.
Przenieś się na planetę stworzoną w świecie fantasy, którą z nieznanych powodów opuścił jej stwórca. Król Myśli.